Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, a w dzisiejszym materiale już drugi raz nagrywam recenzję zestawu LEGO Speed Champions 75895, czyli oczywiście Porsche 911. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. A dlaczego w sumie drugi raz nagrałem tę recenzję? Dlatego, że zmieniłem tło z czarnego na to z powrotem, tak więc myślę, że to była dosyć fajna decyzja. A jeżeli chodzi o ten zestaw, no to myślę, że mamy tutaj do czynienia z jednym z lepszych zestawów z serii LEGO Speed Champions, a przynajmniej jednym z lepszych moich, o ile nie w sumie najlepszym. Jeszcze tak na starcie wam powiem, że ten zestaw ma szerokości 6 studów, a te nowsze samochody właśnie z LEGO Speed Champions mają po 8, tak więc tutaj skala jest nieco bardziej, myślę, że fajna w stosunku do naszego na przykład miasta LEGO, gdyby takie istniało. No, znaczy ja nie mam miasta LEGO, kiedyś tam miałem, ale takie malutkie, więc w sumie nie mam miasta LEGO, ale gdybym miał, no to myślę, że tutaj bardzo fajnie by było użyć takiego oto samochodu na drodze. No te 8 studów może troszkę gorzej w stosunku do innych samochodów, na przykład takich z serii LEGO City, no ale myślę, że już możemy przejść do samej recenzji zestawu. A zaczniemy sobie oczywiście tak, jak to na mnie przystało, od minifigurki i mam tu takiego oto randomowego kierowcę zestawu. A właściwie to nie takiego randomowego, no bo w sumie jeżeli stać go na Porsche, no to w sumie jest on całkiem zarobiony. Jeśli chodzi o tą właśnie figurkę, nie wiem co, ale po prostu bardzo mi się ta ona podoba. Zobaczcie na jej nadruk na nóżkach, właściwie na jego brak, no bo jednak go nie ma, tak? Są one totalnie czarne. Za to główka jest bardzo fajna, bo taka jedna z pierwszych w sumie, jakie ukazały się od LEGO, taka dosyć zwyczajna, tutaj by się aż prosiło o usunięcie tych brwi i zostawienie po prostu takich całych czarnych oczków oraz buzi. To by było naprawdę bardzo fajne, ale i tak nie jest źle. Poza tym bardzo fajne włoski, które niegdyś należały do Jaya. Oczywiście w rudym kolorze tutaj mamy taki ciemnobrązowy, no ale okej. Kurteczka również bardzo fajna, taka brązowa. Z tyłu tak to wygląda, mamy tutaj takie jakby kratki, nie ma kaptura, no ale okej. I poza tym również mamy bardzo i to bardzo fajny nadruczek, właśnie loga Porsche na tej klacie i mi się ta minifigurka strasznie właściwie podoba. Tak naprawdę jest jej również druga wersja, czyli taka oto z hełmem. Właśnie jest on czarny, a poza tym mamy tutaj również szybkę, która niezbyt często ukazuje się w LEGO, no bo jednak zwyczajnie to mamy takie przyciemniane szybki, bardziej takie właściwie no ciemne, a tutaj mamy taką jasną, przeźroczystą po prostu szybkę i moim zdaniem jest ona po prostu lepsza od tej przyciemnianej. W zestawie oprócz głównej konstrukcji otrzymujemy już takie oto trzy pachołki. I tutaj się na chwilę zatrzymamy, by opowiedzieć Wam jedną z historii z mojego życia, a właściwie to taką. Nie wiem, czy pamiętacie taką serię LEGO Auta 2. Tam mieliśmy taki samochodzik McQueena, to był jeden z pierwszych, o ile nie mój pierwszy zestaw właśnie z tej serii. No i tam mieliśmy jeden taki duży pachołek, tutaj mamy trzy malutkie, no ale tutaj akurat mi się to bardzo skojarzyło z tamtym pachołkiem i myślę, że wielu z Was też może się to skojarzyć. Jeżeli nie wiecie, o co jaką serię mi tutaj chodzi, no to pokazuję Wam się teraz tutaj właśnie zdjęcie z tym McQueenem. No i naprawdę, moim zdaniem jest to fajne nawiązanie do tamtej serii i aż ciekawe, że ani na instrukcji, ani na pudełku nie mamy pokazanego tego, że w środku oczywiście znajdują się trzy pachołki.
No i jest, Porsche 911. Naprawdę moim zdaniem jest to jedno z lepszych samochodów, jakie wypuściło LEGO w serii LEGO Speed Champions i na pewno jedno z lepszych, o ile nie najlepsze na 6 studów. Tak więc zacznijmy sobie może od maski. Patrząc na przód widzimy tutaj bardzo fajne oto naklejeczki. Zobaczcie, jest tutaj aż 4 na dwóch klockach, tak więc dwie na jeden klocek oczywiście, jeżeli ktoś nie umie matematyki, tak jak oczywiście ja, no ale jest to totalnie oczywista oczywistość, żeby wiedzieć, że no tak, 4 naklejki na dwóch klockach to oczywiście po dwa na jednej, no ale już nieważne. Tutaj mamy właśnie troszeczkę nieco moim zdaniem zbędne te czarne naklejki, no ale te wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Mamy tutaj oczywiście światła. Jeśli chodzi o znaczek Porsche na tej właśnie przodzie, troszkę mnie boli, ale tylko minimalnie, że tutaj właśnie jest to przeźroczysta naklejka. Mogłaby być biała, no ale też z drugiej strony, gdyby była biała, to mogłaby nie być zbytnio skomponowana z tym białym i wyglądałoby to jeszcze gorzej niż teraz. Tutaj troszeczkę brudku mi weszło, no ale to oczywiście jest nieco lepsze niż taki właśnie nieco inny biały niż ten oto kolor. Tutaj naprawdę muszę pochwalić projektantów za te światła, no bo one mi się bardzo i to bardzo podobają. Zobaczcie, w jaki sposób są zrobione. Tutaj mamy taki biały element, który był wykorzystywany wielokrotnie w serii LEGO Technic i w innych seriach LEGO, tak? A tutaj po prostu mamy go tak wrzuconego właśnie w ten oto bok, na takim oto szarym klocku i projektanci LEGO myślę, że nie robili go specjalnie dla tego samochodu, ale naprawdę wygląda on bardzo fajnie i świetnie, po prostu świetnie odwzorowywuje to, co mamy w oryginale samochodu. Tutaj również mamy takie oto dwie białe płytki. Tutaj troszeczkę bolą mnie te study, no ale z drugiej strony są to klocki i gdyby było to odstudowane, no to nie wyglądałoby to jak klocki, tak? To by wyglądało jak rysorak, a przecież ma to przypominać klocki LEGO, no bo oczywiście po to jest LEGO, just imagine i tyle. Tutaj jeśli chodzi o te koła, to są one naprawdę bardzo fajnie zbudowane. Pokażę Wam to nawet w instrukcji. O, zobaczcie, tutaj mamy właśnie takie dwa oto szare elementy i do nich wpinamy sobie na finiszu dwie takie oto, dwa oto takie klocuszki z LEGO Technic i oczywiście na tym mamy koła, tak więc naprawdę bardzo fajna sprawa i bardzo fajne mocowanie kół. Od boku ten samochód prezentuje się w ten oto sposób. Spójrzcie jeszcze na jego felgi. Moim zdaniem one tak troszkę tutaj nie pasują, bo jednak te felgi z tego oryginalnego samochodu, który mamy pokazane na tyle właśnie pudełka, którego Wam dzisiaj nie pokażę, sorry, no ale pudełko zniszczyłem po nagrywce recenzji na czarnym tle, więc tutaj akurat Wam tego nie pokażę, no ale jednak możecie sobie wygooglować właśnie ten numer katalogowy i tam zobaczyć właściwy właśnie odwzorowanie tego oto samochodu w formie LEGO z oryginału. No i tutaj właśnie te felgi tak troszeczkę mnie gryzą w oczy, no ale nie jest aż tak źle, jak mogłoby być, bo mogli nam tutaj po prostu dać zwyczajne felgi i tyle. Tutaj również bardzo fajnie zrobiony ten pas, no bo zobaczcie, że jest on właśnie na innej wysokości niż te oto białe klocki, no bo jest to tak bardzo fajnie zmontowane. Tak jak już Wam pokazałem dół, no to zobaczcie go sobie całego. Tutaj troszeczkę właśnie gryzą mi w oczy ten żółty element. Nie wiem, czy nie można tutaj było dać normalnego, czarnego, no troszeczkę kiepsko, naprawdę kiepsko, jeżeli ktoś na przykład nagrywa sobie animacje poklatkowe i tak jeździ, jeździ i coś mu się wywala, no to jak to wygląda? No troszeczkę naprawdę bardzo dziwnie. Jakby ktoś tutaj mu dał banana tak pod auto i żeby on się tak rozprysnął po całym aucie. No, z tyłu mam tu również takie oto elementy.
Znowu te dwa czarne pasy, które przebijają się przez cały samochód. Tutaj mamy czarne, a właściwie to czerwone światełko. W takim jest właściwie normalnym kolorze, nie jest to oczywiście przezroczyste, no bo nie ma takich elementów przezroczystych, no ale naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj również mamy jakieś takie wydechy oraz szare elementy. No a jeżeli chodzi o spoiler, tutaj mam nieco zarzutów, to Wam właśnie to teraz opowiem, na tym się zatrzymamy, bo zobaczcie, że on trzyma się tylko i wyłącznie na tych dwóch elementach. Więc jak przy takiej większej zabawie, jak na przykład figurka sobie po tym skacze, no to oczywiście to się odłamuje, no bo nie mogłoby być inaczej. Ja bym to zrobił tak, że tutaj i tutaj też bym dał study, no ale oczywiście wtedy by to nie mogło tak być. Nie wiem, jak bym to po prostu przerobił, no bo też się tym troszeczkę bawiłem z kuzynem i po prostu nam to tak często odpadywało, że naprawdę mi się to bardzo i to bardzo nie podoba, ten oto montaż tutaj, no bo jednak całkiem źle się tutaj to trzyma. No na wystawkę oczywiście wygląda to bardzo fajnie, no ale przy jakiejś większej zabawie również może to być nieco kłopotliwe. Jeśli chodzi o dach, no to tutaj fajnie go rozwiązano, że możemy sobie odpiąć w tej oto części i nic tutaj właśnie nie widać. A jeśli chodzi o środek, tutaj zachowano jakieś takie standardy fotela. Chciałem tutaj zrobić coś na kształt właśnie takiego oto fajnego siedziska, no i nieco Wam to wyszło, Lego, ale tutaj nieco widać właśnie te sztudy oraz te elementy z technika, przez to troszeczkę to traci na wartości. Również na dole mam tutaj po prostu szary i czarny element, przez co to troszeczkę wygląda tak kiepsko. Jeśli chodzi o kierownicę, tutaj właśnie nie mamy żadnych innych kontrolek, ani żadnych innych też tych takich tablic z odczytywami, tak, zegarami i tak dalej. No troszeczkę kiepsko, no ale auto samo w sobie wygląda naprawdę bardzo i to bardzo fajnie. Nie wiem, czy w tej recenzji to wspominałem, ale właściwie możemy sobie zagrać tym oto samochodem w Forza Horizon 4. No i właśnie gram sobie teraz w tą grę i szczerze powiedziawszy naprawdę jest bardzo fajna, polecam, jeżeli ktoś jest niezastanowiony nad kupnem. No i jeszcze zobaczmy sobie szybko elementy zapasowe. Tak, tutaj mamy właśnie taki, jakby to powiedzieć, kawałek papieru z naklejkami, które już oczywiście sobie nakleiłem na model. A jeśli chodzi o tą stronę, to mamy tutaj właśnie takie oto elemenciki zapasowe. Szybka, bardzo fajny elemencik, a poza tym kilka takich dosyć drobniutkich i nieco przydatnych elementów. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Napiszcie w komentarzu, czy macie jakiś zestaw z LEGO Speed Champions. To był chyba mój drugi na kanale, jeśli się nie mylę. No ale właściwie pierwszy taki porządny zestawik, który sobie zachowam na naprawdę długo, bo mi się on bardzo i to bardzo podoba. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!